Siemaneczko widzowie, witam was w czwartym odcinku już z serii Daily. Kurde. Widzimy się drugi raz już w tej grze. Tak jak mówiłem, będę sobie to wplatał mniej więcej co dwa dni będzie zmiana. Tutaj mam już trochę pieniędzy, więc możemy to tutaj dokupić, tutaj dokupić i tutaj. O, jeszcze najlepszy ten auto water nam starczy. Dobra widzowie, raczej taktyka taka sama jak w tamtym odcinku, czyli po prostu staję, samochód mnie wywala, staję tu, wywala, staję tu, wywala i tak cały czas. Zrobimy, trzeba trochę zarobić. Dobra widzowie, dwadzieścia razy nas potrącił samochód, trzy tysiące, super. Teraz tak, idziemy tutaj, tu, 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 o kurde. No i się robią znowu schody. No to jest bardzo drogie. Zbierzmy sobie tą wodę. A, to to chodziło z tym, z tym, tak. O kurde, za dopiero za minutę będzie to gotowe. O ja ci, ja P D. To nie jest takie proste w takim wypadku. Jeszcze mi samochód przeleciał, no super. No ale tu się ustawimy i teraz będzie jechał. Tyk. Dobra, wracamy do sprzedawania. Wracamy do sprzedawania wody. Tutaj stąd trzeba zebrać wodę, stąd mogę też zebrać już wodę, czy... A mogę mieć tylko jeden slot wody, kurde.
No jeszcze super, że auto jeszcze przyjechało. Dobra, no to idziemy. No i prawie już mam na tamten. Na ten, na odblokuj magazyn rakietowy. Jedzie, cyk. No i super. Potrącił nas, czyli fajnie. To zawsze jakieś tam pieniądze są. Kurde. Dobra, odbierzmy sobie ubezpieczenie. No dobra, możemy iść tutaj kupić coś. O, maszyna do obliczeń jest gotowa. No to jak jest gotowa, no to my też jesteśmy gotowi i jest super wszystko. Tutaj kupujmy za siedemnaście. I to by było chyba na tyle. Czekamy na... Może coś kupimy? Zobaczmy. Co te dwa? O dwa. Maksymalna ilość wody. O, to się przyda. Dobra, to czekamy na maszynę do obliczeń. No i przy okazji zbieramy wodę i tak dalej. No to czekamy, widzowie. Dobra, widzowie, zbieramy sobie wodę. W całości mam już pięć tych przygotowanych. O, jedzie. Kurde, nie zdążyłem. Tu idziemy, sprzedajemy. Jest fajne, że ja stoję i mi się zarabia. To jest, to jest fajne. Tutaj wodę zbieramy. No to szybko ją tutaj, prawda, dajemy. No może gdzieś. Gdzieś chyba, nie? Ten. Nie, dobra, zdążę, kurde, nie zdążę. Dobra, już się w to nie bawię uderzaniem i nie będzie uderzał. Cyk, tutaj otwieramy, cyk, cyk.
Dobra, cyk. Cyk. No i mi nie stać na ostatniego strażnika. Dobra. Kolorowa woda. Kupmy to. I kupmy to. Nie wiem, co to jest. O kurde. Wygląda profesjonalnie. Idę sprzedać tą wodę i zobaczmy, co tam się będzie działo. Masz. Dywan. Kupmy dywan. A to nie trzeba kupować? A to trzeba tylko zbierać. Ja myślałem, że to się będzie odejmować, a to się nie odejmuje. No to super. Co to jest? Co to jest? Co, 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 co to jest? Co to za rakieta? Może to potrzebuje wody? Nie wiem, tak. Nie wiem, co to, co tu, co tu robić. Nie mam pomysłu totalnie. Może chemia? Może chemię trzeba dostarczyć i to nie wiem. Nie mam pomysłu totalnie. Że tą kolorową wodę. Idę to sprzedać. A to gdzieś tu odłożę. O, tu odłożę, idę sprzedać wodę radioaktywną, ale idę sprzedać. Masz. Zaraz będzie nas stać w sumie na samochód. Dobra. To jeszcze nie mogę, ale to mogę. Dobra, mamy pracowników wszystkich. Jaka to jest błyszcząca woda. Patrzcie, jak się błyszczy. Shiny water. Normalnie. Dobra, masz. No. No i dobra, widzowie. Tak by się tu prezentowało w sumie. Teraz kupujemy ulepszenie. Ulepszenie. Cyk. Za tego za piątkę. No i super. Co tu można dalej ulepszać? Ja już tu praktycznie wszystko ulepszyłem. Gdzie to jeszcze? Gdzie to jeszcze może iść? No tu mam wszystko. Tu jest. O kurde, to jest drugie piętro. No to mamy lekko, lekki problem. Tu jest rozwiń, ale jak to zrobić z tą, z tą rakietą?
A może postać je na górze, czyli pewnie... Wiem, o co chodzi, pewnie na piętrze są gdzieś czy coś. Jeszcze mnie nie stać na piętro. Nie mam chyba tutaj nic takiego, co mogę kupić już. Dobra, zrobiłem ile mogłem. Póki co to w zasadzie tylko czekanie teraz, bo już nie wiem, co więcej można. I to by było na tyle w tym filmie. Widzimy się już jutro w symulatorze z robienia sklepu z komputerami. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!